Dzień dobry, witam w kolejnym wydaniu XDmości, a w dzisiejszym odcinku o programie Woronicza siedemnaście. Temat sytuacja na granicy, a także bezstronna pani prowadząca ten program, która traktowała wszystkich porówno.
U nas tego zabrakło. Bardzo dobrze nastąpiła ta radykalna zmiana dzisiaj. Zmiana nie tylko narracji, ale też konkretne działania, które mają na celu zatrzymanie ataku hybrydowego na Polskę, bo to nie tylko, nie tylko atak na granicę, ale one po wyborach faktycznie na chwilę troszeczkę się zmniejszyły, teraz mamy znowu wzmożenie, ale z drugiej strony to też gorąca wojna hybrydowa w, w obszarze cyberbezpieczeństwa. I dzisiaj naprawdę jesteśmy na gorącej wojnie cyber, jesteśmy na wojnie hybrydowej i tutaj ta współpraca jest bardzo potrzebna i ważna. I na pewno kwestie tego, w jaki sposób to jest realizowane, jest w szerokich konsultacjach.
Jednym z przejawów tej wojny był, było wypuszczenie błędnej, fałszywej informacji w Polskiej Agencji Prasowej o tym, że mamy, że będzie mobilizacja.
I to dwukrotnie.
A byliśmy zapewniani, że polskie cyberbezpieczeństwo stoi na wysokim poziomie i nikt tam nie jest w stanie się włamać. I nagle Rosjanie się włamali do Polskiej Agencji Prasowej i wypuścili te dwa artykuły, czyli te nasze zabezpieczenia jednak chyba nie zdają egzaminu.
To tylko jeden z tych przykładów, których było wiele. Czy Konfederacja, czy Konfederacja uważa, że to jest strefa buforowa, to jest dobre rozwiązanie i to jest to, co zapewni bezpieczeństwo Polakom?
Ja nie byłem za tą strefą buforową ani poprzednio, ani nie będę teraz. Nie wiem, czy Konfederacja ma już wypracowane stanowisko, więc, więc wypowiem się wyłącznie w tym momencie za siebie. Natomiast co do ochrony granicy, to mamy tutaj do czynienia z jakimś totalnym festiwalem wyparcia hipokryzji. Bo pani przed chwilą tutaj wypowiadała się w taki sposób, jakby od zawsze była zwolennikiem po prostu większego muru, ale to ja zacytuję. Budowanie murów daje ułudę bezpieczeństwa. To pani słowa.
I tak jest.
Budowanie murów daje ułudę bezpieczeństwa.
Propagandowy wymiar płotu, płotu, który zbudował PiS.
Nie tego muru. Budowanie murów w ogóle.
Ale przecież doskonale pan wie, że odnosiliśmy się do projektów PiSu.
Ubolewała pani dalej nad tym? Nie.
Doskonale pan rozumie, że to nie o mur chodziło, tylko o pomysł PiSu. I nawet jak nam ten mur się podobał, to nie mogliśmy go poprzeć, bo przecież to był pomysł PiSu, jakby zareagowali nasi wyborcy.
Tak.
Ubolewała pani nad tym, że dochodzi do łamania praw człowieka na tej granicy. Pan Paweł Zalewski. Pan mówił, że istnieje możliwość szybkiego zakończenia konfliktu.
I dzisiaj mówiłam też stanowczo, że musimy zrobić wszystko, aby cywile jak najmniej byli poszkodowani.
To na, najpierw kończy
To jest najlepsza taktyka, żeby zagiąć polityka, nie przygotować się jakoś, jakoś do tego y, tematu, być oczytanym, wiedzieć wszystko, tylko sprawdzić, co polityk o tym temacie mówił pół roku temu i najpierw dać mu się wypowiedzieć teraz i zestawić jego aktualne słowa ze słowami sprzed pół roku.
pan
Dobrze, proszę bardzo.
Istnieje, istnieje
Sośnierz, a potem będzie
No jestem bardzo ciekaw,
możliwość
ad vocem.
Jaki cytat pan przedstawi?
Szybkiego zakończenia konfliktu z Białorusią, ale rząd z niej nie korzysta. Klucz leży w instytucjach europejskich. Czemu z niej nie korzystacie dzisiaj?
No właśnie, korzystamy.
Moglibyście po prostu wziąć i zakończyć ten
Korzystamy.
Proszę.
konflikt, a on nadal trwa.
Korzystamy. Właśnie korzystamy.
Ale jakoś...
Dobrze.
I co, przestał trwać?
Niesamowite.
Nie trwa, ale moment, moment, chwileczkę, jeszcze nie skończyłem.
Dobrze. A, dobrze, proszę.
Więc mamy do czynienia z absolutnymi
Kompletnie
Ale pani,
politycznymi
nietrafione cytaty.
pani
bezkręgowcami, którzy bez żadnego wstydu i zażenowania,
czeka na swoją kolej.
Niesamowite. Tylko obrażać pan umie.
bez żadnego wstydu i zażenowania robią totalny piruet, totalny zwrot o sto osiemdziesiąt stopni i udają, jakby zawsze byli przeciwko temu.
No.
Witamy w polskiej polityce. Jest tak dosłownie w każdym temacie, czy pandemia, czy podatki, czy cokolwiek innego, to politycy mówią, co im aktualnie opłaca się mówić, a jeżeli później już tego się nie opłaca mówić, a opłaca się mówić coś kompletnie innego, sto osiemdziesiąt stopni, to oni wtedy mówią to, co wyborcy chcą usłyszeć.
Nie macie wstydu. Ludzie, nie macie
A pan jest za
Dobrze.
wstydu.
tym, za tym, za tą zaporą, czy pan nie jest za tą zaporą?
Czy to jest, czy to jest tylko i wyłącznie hipokryzja, czy to jest racjonalne
Za zaporą? Oczywiście, że jestem. Od początku byłem za
To dobrze, to się
działanie?
zaporą.
bardzo cieszę.
Pan Maciej Konieczny.
Panie, panie redaktor, to, ale to
Ale
Ja,
możemy odpowiedzieć na
chwileczkę,
ja jeszcze nie miałem okazji
zarzuty?
zaraz musimy dać wszystkim głos.
zabrać głosu i byłbym wdzięczny.
Dobrze, ale padają zarzuty, nie możemy odpowiedzieć.
Ja wolałbym wypowiadać się w swoim imieniu i my tutaj żadnych salt i piruetów robić nie będziemy. Od początku mówiliśmy, że mamy do czynienia z działaniem hybrydowym, które daje ciężar, którego spoczywa na państwie polskim i musimy z jednej strony skutecznie się bronić, a z drugiej strony przegrana w wojnie hybrydowej oznacza także to, że zrezygnujemy z zasad i wartości, które są dla nas bliskie. I ja dalej stoimy na tym stanowisku, że bezpieczeństwo nie usprawiedliwia łamania praw człowieka. Że jeżeli mamy do czynienia z agresywnym atakiem tłumu na granicy, to trzeba reagować, reagować adekwatnie, odpierać ten atak, a osoby odpowiedzialne za atak na polskich funkcjonariuszy powinny odpowiedzieć karnie, powinny być zostać zamknięte, powinny zostać wyrzucone, nie wpuszczone, to jest oczywiste. Ale jeżeli mamy do czynienia z leżącymi w lesie cywilami, jeżeli mamy do czynienia z kobietą w ciąży, jeżeli mamy do czynienia z osobami, które nie są uzbrojone, nie są agresywne, potrzebują, wspa- potrzebują wsparcia albo zgodnie z prawem proszą o azyl, to także należy zachowywać się zgodnie z prawem.
No tak, no bo to o to chodzi. To kobiety z dziećmi są problemem na e, granicy polsko-białoruskiej. To one robią te włócznie i rzucają w polskich żołnierzy i wtedy by pasowało, czemu żołnierze e, w nie nie strzelają. No ale nie, problemem są ci inżynierowie, którzy przyjechali ubogacić nas e, kulturowo. No ale jeżeli będziemy wpuszczać kobiety z dziećmi, to wtedy wróg to zauważy i wtedy same kobiety z dziećmi będą na granicy i wtedy jeżeli kogoś wpuściliśmy, to dlaczego ci po prawej stronie granicy są lepsi od tych, co już zostali wpuszczeni?
Pani Kamila Gasiuk-Pihowicz.
Znaczy, rzeczywiście, znaczy ja przede wszystkim chcę skontrować to, co powiedział pan Sośnierz. Słowa, które on przytoczył, w dalszym ciągu pozostają w mocy. Ja jeszcze raz powtórzę. To, co robił PiS, miało tylko i wyłącznie wymiar,
Nie, pani powiedziała, budowanie murów jest bez sensu.
Panie, panie,
wymiar propagandowy.
Ale pani też mi przerywała.
panie
Miało wyłącznie
I to kilka razy.
Dobromirze, teraz mówi pani Kamila.
wymiar propagandowy.
Oj, w poprzednim roku mówiłem, że zatęsknimy jeszcze za panem Adrianem Klarenbachem. Nie dość, że ta pani nie radzi sobie z tym programem, to ewidentnie faworyzuje jedną stronę sporu i daje przerywać yy, politykom, którzy nie są przyjaźnie nastawieni do Dobromira Sośnierza, i jeżeli Dobromir Sośnierz robi to samo, to jest wtedy upominany.
Nie spełniało swojej roli. To, co my proponujemy, zwrócił pan uwagę na to, czy korzystamy z pomocy Unii Europejskiej. Tak. To rozwiązanie, Tarcza Wschód, które w mojej ocenie ma też wymiar humanitarny, bo uszczelnienie tej granicy, sprawienie, że ona nie będzie przepuszczała, będzie y, rzeczywiście szczelna, sprawi, że Łukaszenko nie będzie wykorzystywał ludzi jako narzędzi do forsowania po prostu tej granicy i
Się posłowie z pizzą nie przedrą tej granicy. Tylko Platformy posłowie to byli.
Zaraz będzie pan miał głos.
wykonywania y, kolejnych etapów wojny hybrydowej. My proponujemy Tarczę Wschód, czyli y, wzmocnienie granicy na odcinku siedmiuset kilometrów przy wsparciu właśnie Unii Europejskiej, przy wsparciu także NATO. O to będziemy bardzo silnie y, zabiegali. I to będą rozwiązania z jednej strony wzmacniające samą zaporę, z drugiej strony działania naszpikowane elektroniką, najnowocześniejszymi rozwiązaniami.
I tego nikt, i tego nikt nie neguje. Py- Problemem jest, jak rozumiem dzisiaj, ta strefa buforowa. I to, czy tam będą po pierwsze zachowane właśnie możliwość pomocy humanitarnej niesionej przez różne organizacje pozarządowe, po drugie dostęp wolnych mediów do tego, żeby mogły relacjonować, co się tam dzieje.
Wieka jej nie drgnęła.
Ponieważ strefa buforowa, jak piszą różne organizacje, są dwa listy do premiera wystosowane. W jednym czytamy, że panie premierze, nadużył pan zaufania wyborców z piętnastego października, dając zielone światło bezprawiu. Sprzeniewierzył się pan również własnym deklaracjom o tym, że postępowanie służb państwa na granicy przeczy podstawowym zasadom humanitaryzmu. A w drugim, który jest podpisany przez Rafała Kowalczyka, pana profesora, który tam pracuje od lat i mieszka, że gdzie podział się Donald Tusk, którego z wypiekami na twarzy słuchaliśmy w czasie Marszu Miliona Serc, a którego obecnie czyny stają się coraz większej sprzeczności ze słowami, które słyszeliśmy przed i zaraz po wyborach.
Zawiodła na Donaldzie Tusku się także pani Agnieszka Holland, twórca filmu Zielona Granica, która pokazała, jak polscy żołnierze na granicy są, są bestiami. I w Polsacie powiedziała tak, najpierw prowadzący przytoczył wypowiedź Radosława Sikorskiego, który mówił, że nie ma prawa człowieka, które pozwala nielegalnie granicę przekroczyć. Upatrywałem nadzieję w Donaldu Tusku i innych politykach tej formacji. Przed wyborami mówili innym głosem niż mówią teraz, czyli punkt widzenia zależy od punktu siedzenia. Pewien rodzaj wygodnictwa czy hipokryzji. Boję się bardzo, że ukażę tę formację, która jest mi bliższa niż poprzednia. Holland podkreśliła, że dziwi się, że Sikorski wypowiedział te słowa, bo uważa go za człowieka znającego dobrze świat, który sam był emigrantem, został przyjęty w Wielkiej Brytanii, ale legalnie, przecież nie forsował granicy, pontonem nie płynął do Wielkiej Brytanii. Jest to co najmniej niesmaczne, bo wybrał życie w kraju, gdzie mógł osiągnąć więcej. Ludzie emigrują i to się dzieje od zarania świata. I mam zagwozdkę. Pani Holland wierzy w to, co mówi, że ci ludzie tutaj przyjechali się rozwijać, tak jak pan Sikorski emigrował do Wielkiej Brytanii, Ale idźmy dalej. Miałem nadzieję, że będzie trochę lepiej i będą przestrzegać podstawowych reguł humanizmu, prawa europejskiego, międzynarodowego. Donald Tusk kilka miesięcy temu przed wyborami mówił dokładnie takim tekstem, jak ja mówię teraz. Kolejni zawiedzeni wyborcy Platformy Obywatelskiej, ale im to nie przeszkadza, bo najważniejsze, że PiS nie rządzi, tak jak z panem Zalewskim, który polityką przestał się interesować po wyborach.
Instytucje, znaczy i Urząd Prezydenta, i, i rząd współpracują dobrze. I tutaj, ale panie pośle, mówimy o kwestiach związanych z granicą, mówimy o kwestiach związanych z funkcjonowaniem sił zbrojnych.
Jak w przypadku ambasadora do NATO albo Nuclear Sharing. Z bezpieczeństwem.
Tak. I tutaj chcę powiedzieć, bo to jest obszar, za który ja między innymi odpowiadam. I tutaj chcę powiedzieć, że ta współpraca jest, jest dobra. Myślę, że tak samo jest również oceniana po drugiej stronie.
Na pewno zamieszanie wokół ambasadora przy NATO to duży błąd po stronie M S Z-u.
Pan...
To jest wybitny, wybitny ambasador, świetnie przygotowany do tej swojej funkcji.
Dobrze, to zostawmy, zostawmy już kwestię, zostawmy kwestię ambasadora.
Robienie tego przed szczytem NATO to jest duża nieodpowiedzialność.
Ja chciałam zapytać jeszcze pan Dobromir Sośnierz, efekt flagi, czy tutaj odgrywa jakieś znaczenie w przypadku no, tych wszystkich działań, które podejmuje rząd Donalda Tuska?
Na pewno tak, na pewno wiele... Akurat w, w, tym, w tym aspekcie po prostu kontynuuje politykę PiSu, ale niektóre działania takie związane z podnoszeniem alarmu wobec wojny, wobec, wobec ruskich szpiegów i tak dalej, no mają efekt w, w, obliczony wyłącznie lub głównie na to, żeby, żeby zbierać pod flagą, żeby rząd zyskiwał na tym, że ludzie się boją. Natomiast no jeszcze odnosząc się do, do tych wcześniejszych wypowiedzi, no na litość boską, no naprawdę, pani nie, nie krytykowała budowy tego konkretnego muru. Pani nie krzyczała dawać mur, tylko większy, porządny taki, żeby się nie przedarli. Pani mówiła, że budowanie murów jest bez sensu.
Tak, ale to już, to już mówiliśmy o tym.
Pan Zalewski był przeciwko tej strefie. Pan mówił, że to brak wiary w polskich
Nie, nie, ja byłem
Tak,
żołnierzy.
przeciwko, ja
ale,
Nie, nie,
byłem przeciwko,
ale już,
panie,
Tak, to jest,
tak.
już to,
to jest debata w
Nie, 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 nie,
już
Sejmie. To
ale nie, nie,
żeśmy to,
jest debata w Sejmie.
panie redaktor.
ale niech pan, ale niech pan nie
już.
W tej strefie.
wprowadza opinii w błąd.
I bezstronna prowadząca program Woronicza siedemnaście studzi nastroje w studiu. Za to redakcja Brzózka T V doszła do tego artykułu. To było z programu Szósty Dzień Tygodnia w Radio Z i wam to zacytuję. Przyzwyczailiśmy już Polaków, że wolimy uprzedzać pewne działania niż reagować po ich fakcie. Tak wiceszef M S W I A, ówczesny wiceszef M S W I A Błażej Poboży w programie Szósty Dzień Tygodnia w Radiu Z skomentował ogłoszoną przez M O N decyzję o budowie zapory na granicy z obwodem kaliningradzkim. Budowanie murów daje ułudę bezpieczeństwa, oceniła z kolei Kamila Gasiuk-Pihowicz z Koalicji Obywatelskiej. Tak te słowa padły i chodziło o murów przez liczbę mnogą, a nie o ten mur na granicy z Białorusią, tak jak mówiła.
Tak, nie, pan po prostu mija się z prawdą.
Ja powiedziałem już, powtórzyłem dokładnie to przed sekundą Co powiedziałem.
Że podtrzymuje wszystko, co powiedział.
Ja jestem za, ja jestem za niewielką strefą koło granicy i tak powiedziałem. Proszę zacytować ten fragment w pełni, a nie manipulować.
Zapisy o strefie to brak wiary w polskich żołnierzy. Tak pan powiedział.
Natomiast, nie, nie,
No tak, tak, no tak, to, to jest stenogram sejmowy.
ale za sekundkę, za sekundkę, za sekundkę, jeżeli panie redaktor, ja znajdę ten cytat.
No ale jak, jak, jak mi przerywano, to
Dobrze.
Natomiast chcę powiedzieć tak, ja jestem i byłem za niewielką,
pani protestowała. A tutaj państwo, korzystają z nieograniczonego prawa do repliki,
Nie, ale pan, ale pan
niewielką, ale
przerywają swoje
przeczytał już
niech pan nie wprowadza opinii
wypowiedzi.
chwileczkę.
A ja jeszcze nie skończyłem.
publicznej w błąd. Ja byłem, ja byłem za,
Państwo mówili długo i, i namiętnie, przemawiali
Tak.
za, nie, za kilkusetmetrową strefą przy granicy, natomiast byłem przeciwko obejmowaniu strefą całych gmin, tak jak to miało miejsce.
tutaj, a pan chyba najdłużej.
I dzisiaj też jestem przeciwko temu.
Panie pośle, pan to mówił, pan już to cytował. Więc e, wydaje mi się, że nie ma co powtarzać dwa razy
Więc mój, mój apel jest...
Proszę nie wprowadzać opinii publicznej w
tego samego, bo widzowie to
Tak.
błąd.
Nie, nieprawda, bo cytuję,
naprawdę rozumieją.
Proszę nie kłamać.
Proszę państwa,
cytuję stenogram sejmowy. No nie mogę kłamać,
No ale wy, wy,
Interpretuje pan to
cytując pańskie, pańskie,
proszę
nie, właśnie nie cytuję.
pańskie słowa.
państwa,
Oczywiście, że cytuję, to jest
Interpretuje pan je.
proszę
Nie
dokładny cytat,
państwa,
cytuję pan.
Pan je
ta
brak wiary w polskich
interpretuje.
kampania, ta kampania wyborcza, ta kampania wyborcza ma jeszcze drugi temat.
żołnierzy. Ale ja jeszcze nie skończyłem, ale jeszcze nie skończyłem. Za każdym razem pani mi odbiera w pół zdania.
Nie tylko... Dobrze, w drugim temacie zaczynamy od pana. Ma drugi temat. To są taśmy Mraza, taśmy pokazujące, co działo się w Ministerstwie Sprawiedliwości.
Fantastyczne, bezstronne prowadzenie programu. Temat nie pasuje, sośnierz coś przygotował, no to przechodzimy do drugiego tematu. Ale tutaj, panie pośle, dam panu zacząć jako pierwszemu.
Czy taśmy Mraza rozsadzą polską prawicę, czy Jarosław Kaczyński poświęci Zbigniewa Ziobrę i solidarną, suwerenną Polskę?
Co zrobi Jarosław Kaczyński, to ja nie wiem. Na pewno jest to kolejny dowód na to, że politycy nie powinni mieć dostępu do publicznych pieniędzy ponad to, co jest absolutnie niezbędne, że nie powinni mieć swobody dysponowania nimi. I ja to już mówiłem właśnie wtedy, bo kiedy PiS dochodził do władzy, to mówił, że nie, my jesteśmy tacy inni, lepsi, my będziemy, my nie będziemy kraść. Tamci, tamci kradli, ale my to nie będziemy kraść. My będziemy te same pieniądze dzielić, a nawet większe, bo będziemy jeszcze więcej ściągać z podatków, uszczelnimy waty, nie waty i my to będziemy dzielić teraz dobrze, uczciwie. I oczywiście tak było, no nie, no. Jakakolwiek ekipa nie dochodzi do władzy, to nie jest w stanie upilnować swoich ludzi. Natychmiast odnawiają się te same mechanizmy korupcjogenne. Jeśli urzędnik może decydować o tym, jak wydaje cudze pieniądze na cudze potrzeby, to zawsze ten mechanizm się odtwarza. Na różną skalę. No tutaj to było jakieś takie wyjątkowo zuchwałe w tym Funduszu Sprawiedliwości, ale to się cały czas odtwarza. Dlatego czego ja oczekuję od, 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 od państwa z koalicji obecnej? Nie tego, żebyście to skrytykowali, bo to wszyscy wiemy, że to skrytykujecie, tylko żebyście powiedzieli, że likwidujecie ten fundusz w obecnej postaci, że ten fundusz może być tylko y, jako sakiewka dla sądów y, stworzony, czyli sądy będą decydowały w wyrokach o przyznaniu takiego odszkodowania, a nie politycy z palca będą wskazywali, komu, kto te pieniądze dostanie. Jeśli taką deklarację usłyszę, to spoko, to znaczy, że problem rozwiązujemy.
To ja konkretnie.
Inaczej ten problem się odtworzy dokładnie po waszej stronie.
Czy taśmy Mraza to jest problem dla y, PiSu? Marcin Horała.
Jakiś tam oczywiście zawsze jest. No, my już jesteśmy przyzwyczajeni, że co kampania wyborcza musi być jakaś wielka afera PiSu.
Poprzednio była afera wizowa, po wyborach się okazało, że nie kilkaset tysięcy, tylko kilkaset sztuk i nie wydane na lewo, tylko przyspieszone i głównie rozpatrzone negatywnie, a całą sprawę za naszych rządów właśnie służby wykryły i rozbiły, ale to już było po wyborach. Swoją rolę w mobilizowaniu elektoratu opozycji to, to odegrało, no ale już
Komisja śledcza jeszcze nie napisała raportu, panie pośle.
Szybki fact-checking ze strony bezstronnej yy, prowadzącej. Dzisiaj o godzinie dwudziestej zaczynamy serię wywiadów do wyborów, do, z kandydatami do wyborów do Europarlamentu. Zaczynamy z Januszem Korwin-Mikke, godzina dwudziesta. Live pewnie zacznie się trochę wcześniej. E, cały grafik być może powiem dzisiaj na live, bo już mam dwóch klepniętych gości. Jeszcze oczekuję odpowiedzi od dwóch kolejnych. Ja wam dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć.